Na start zagadka, trzeba przyznać, dość prosta, bo widzieliście już tytuł tego filmu. Jaki język jest najpopularniejszy wśród programistów? Oczywiście angielski. Bez jego znajomości możliwości posługiwania się jakimkolwiek językiem programowania stają się mocno ograniczone. Cześć, ja jestem Krzysiek, a dzisiaj porozmawiamy o tym, czy angielski jest niezbędny dla programisty. Zapraszam. Żyjemy w takich czasach, że przekonywanie kogokolwiek o tym, że znajomość języka obcego jest niezbędna, wydaje się niepotrzebne. Niemal osiemdziesiąt procent pracodawców wymaga od swoich kandydatów znajomości języka angielskiego na poziomie C jeden lub C dwa, a czterdzieści procent z nich wymaga także znajomości języka technicznego czy biznesowego, czytamy w raporcie H R K. Należy pamiętać, że ten raport dotyczy oczywiście wszystkich branż bez podziału na specjalizacje. Ale jeżeli byśmy wzięli pod uwagę tylko I T, to prawdopodobnie ta liczba sięgnęłaby około dziewięćdziesiąt dziewięć procent ofert. Wydaje mi się, że jedyne oferty, które nie wymagają języka angielskiego, to te, które wymagają języka niemieckiego. Świetnie to podsumował Artur Sawicki, który jest dyrektorem wrocławskiego oddziału Infor, więc zostawię Was z tym fragmentem filmu.
Oczywiście potrzebne są języki w back-office i zachęcam bardzo młodych ludzi do nauki języków, ponieważ ja to mówię moim dzieciom, mam, mam dwójkę dzieci, że jeżeli człowiek ma te umiejętności miękkie, które w jakiś sposób w miarę prosto zdobyć i zna dwa języki, najlepiej angielski i niemiecki, albo angielski plus jakiś inny język europejski, to wydaje mi się, że dzisiaj na rynku pracy nie będzie dużego problemu ze znalezieniem pracy. A jeżeli doda do tego jeszcze bootcamp, który na języki i na umiejętności miękkie doda pewną kom- konkretną kompetencję techniczną związaną z programowaniem bądź z jakimś światem I T, no to taka osoba staje się perełką na rynku pracy.
No dobra, no to dlaczego angielski jest tak ważny dla programistów? Powodów pewnie jest tysiąc, ale my wymieńmy te trzy najważniejsze. Po pierwsze, niemal wszystkie istotne języki programowania opierają się na języku angielskim. A na pewno pierwsze dwadzieścia. Albo pięćdziesiąt pewnie. Pe- pewnie pierwsze pięćdziesiąt. I tutaj nie ma zmiłuj. Można się oczywiście uczyć po polsku, z polskim mentorem, z polskich materiałów, ale dobrą praktyką jest, żeby od startu nazywać na przykład zmienne już po angielsku, czy pisać komentarze w tym języku. Takie podstawy są obowiązkowe, jeżeli planujesz pracować jako programista w jakiejkolwiek firmie. Jeśli piszesz tylko dla siebie i do szuflady, to możesz korzystać z tak egzotycznych rozwiązań jak język Cow, który opiera się tylko na różnie zapisanych słowach mu. Nie żartuję, serio jest taki język. Jako ciekawostka zostawiam link pod filmem do tego języka, jeżeli chcecie się go nauczyć. Ale jeśli planujesz jakiekolwiek komercyjne projekty, no to nie ukrywajmy, będziesz musiał korzystać z jednego z tych dziesięciu najpopularniejszych języków, a one bazują na języku angielskim. Po drugie, wszystkie rzeczy dookoła języków programowania tłumaczone na język polski mogą być nieaktualne. To trochę wynika z tego punktu pierwszego. Większość materiałów dotyczących nauki języka programowania czy w ogóle dokumentacji jest oczywiście najpierw publikowana w języku angielskim i dopiero potem po pewnym czasie tłumaczona na język polski. Nikt oczywiście nie twierdzi, że musicie zawsze pracować w najnowszym oprogramowaniu czy w najnowszej wersji języka, ale jako dobrzy programiści powinniście się orientować w trendach, a te no, najpierw są publikowane w języku angielskim oczywiście. W to miejsce warto też wrzucić kursy i szkolenia. W Kodillowych materiałach, które są po polsku, dbamy oczywiście o to, żeby były jak najbardziej aktualne, ale jednak statystyki dla internetu są nieubłagane. Prawie siedemdziesiąt procent wszystkich materiałów dostępnych jest dostępnych w języku angielskim. Po trzecie, komunikacja z klientami i współpracownikami z innych krajów. Żyjemy w czasach, w których żeby pracować z Polski dla klienta w Stanach czy w Australii, wystarczy mieć przyzwoite łącze i znajomość języka angielskiego. Zresztą o pracy zdalnej zrobiłem osobny film, do którego link zostawiam w karcie na górze. Nieumiejętność mówienia w języku obcym, jakimkolwiek na dobrą sprawę języku obcym, ale w przypadku programistów jednak języku angielskim, wyklucza nam spory kawałek rynku, jeżeli chodzi zarówno o pracodawców, jak i klientów. Jest to zwyczajnie nieopłacalne z punktu widzenia naszej kariery, dlatego według badania branży I T Bulldog Job dwa tysiące dziewiętnaście prawie dziewięćdziesiąt dziewięć procent programistów deklaruje znajomość języka angielskiego. W tym aż trzydzieści jeden procent osób określiła swój poziom znajomości tego języka jako biegły i zaznaczyła, że zna specjalistyczne słownictwo, a tylko dwa procent stwierdziło, że zna angielski w stopniu słabym. Nie zrozumcie mnie źle. Będąc freelancerem robiącym polskie projekty dla polskich małych i średnich firm, jesteście w stanie funkcjonować bez znajomości języka angielskiego. Jednak należy postawić sprawę jasno. W ten sposób ograniczacie sobie możliwości rozwoju, możliwości spróbowania nowych projektów, ale też co za tym idzie, wyższych zarobków. No dobra, to mam nadzieję, że jesteście przekonani, że należy już się uczyć tego języka angielskiego, ale też najczęstsze pytanie, które pada zaraz po tym, jak ktoś stwierdzi, że okej, będę się uczył języka angielskiego, będę się uczył programowania, to co najpierw? Odpowiedź jest bardzo prosta i brzmi: ucz się ich równocześnie. Tak, wiem, nauka programowania zabiera bardzo dużo czasu, ale i w trakcie tej nauki będziecie podłapywać specjalistyczne zwroty, będziecie nadawać angielskie nazwy swoim zmiennym Więc warto już na tym etapie podłapać chociaż parę zwrotów. Moim zdaniem takie otaczanie się słownictwem specjalistycznym zarówno pod kątem nauki języka programowania, czy też programowania w ogóle, jak i języka angielskiego, przyniesie Wam najlepsze efekty. Można to uzupełnić oczywiście o odpowiednie aplikacje i na przykład branżowe podcasty, które są świetnym rozwiązaniem. I ja zostawiam do jednego i drugiego linki pod spodem w opisie filmu. Dajcie znać w komentarzach, czy uczycie się języka obcego i jak Wam to idzie. A ja zostawiam dookoła mnie gdzieś z tej strony zostawiam filmy, które <laughs> mogą Wam się spodobać. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, zostawcie nam komentarz pod spodem, jak ten film Wam się podobał i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!